Nie oddamy wam, nie oddamy wam, nie oddamy wam telewizji Trwam. Ukochana biedna Polsko nasza, obcierana z krzyża i kościoła, orzeł biały, a nie rząd Judasza, tu lud całej Polski dzisiaj woła. Orzeł biały, a nie rząd Judasza, tu lud całej Polski dzisiaj
10.
Proszę Państwa, przede wszystkim na początek chciałam podziękować wszystkim tym organizacjom pozarządowym, które przyczyniły się do tego, że tutaj jesteśmy i które są wśród nas. I pozwólcie, że wymienię te organizacje, rozejrzyjcie się wśród siebie. Stowarzyszenie Twórców dla Rzeczpospolitej, Stowarzyszenie Polska jest Najważniejsza, Stowarzyszenie Koliber, Polonia Semper Fidelis, Fundacja Kocham Obciach, Narodowa Bydgoszcz, Fundacja Polska się Upomni, Związek Żołnierzy Narodowych Sił Zbrojnych, Komitet Katyński, Pamięci Narodowej, Stowarzyszenie Międzynarodowego Motocyklowego Rajdu Katyńskiego, Stowarzyszenie Historyczne DISK, Grupa Rekonstrukcyjna, Stowarzyszenie 13 Grudnia, Stowarzyszenie Solidarność Walcząca Oddział Warszawa, Stowarzyszenie Idee Solidarności 1980-89, Ogólnopolski Komitet Pamięci Księdza Jerzego Popiełuszki, Stowarzyszenie Osób Represjonowanych w PRL Przymierze, oczywiście wszystkie partie, które są tutaj z nami, ale przede wszystkim rodziny Radia Maryja, kluby Gazety Polskiej i Stowarzyszenie Solidarni 2010. Dziękujemy Wam bardzo, że tu jesteście. Pozwólcie, że parę takich słów, które są osobiste słowa i ja za nie odpowiadam, z nikim nie były konsultowane. Bez wolności słowa nie ma demokracji. Bez uczciwej władzy można też bardzo łatwo stracić suwerenność. Panie premierze, zwracam się do Donalda Tuska. Proszę tchórzliwie nie grozić politykom. To społeczeństwo, a przynajmniej wielka jego część, nazywa pana zdrajcą stanu.
Solidarni 2010 już kilka dni po katastrofie smoleńskiej pytali, czy to, co pan robi, to amatorszczyzna, czy zdrada stanu. Stopniowo dowiadywaliśmy się o pana roli w rozbiciu wizyty smoleńskiej, o dogadywaniu się z premierem Rosji ponad głową prezydenta polskiego państwa, później o oddaniu śledztwa w ręce Rosjan. Złożyliśmy zawiadomienie do prokuratury o podejrzeniu popełnienia przestępstwa przez pana, przestępstwa wobec polskiego społeczeństwa. Demonstruje pan siłę wobec słabszych, wobec silniejszych, przed którymi ma pan bronić interesów polskich obywateli, jest pan wyjątkowo uległy. To postawa niegodna przywódcy, ale i po prostu mężczyzny. W tych dniach widziałam na jednym z polskich wiaduktów gigantyczny napis „Tusk to zdrajca”. I nawet jeśli pana służby zamalują ten napis, to powstanie 10 nowych. Jestem przekonana, że przechodzi pan do historii w czołówce polskich zdrajców narodowych. Branicki, Rzewuski, Potocki. Branicki, Rzewuski, Potocki mogliby się uczyć od pana technik zdrady własnego narodu. Panie prezydencie, zwracam się do Bronisława Komorowskiego. Wstydzę się za pana, ale nie dlatego, że w moich oczach jest pan półanalfabetą, mającym problemy z polską ortografią na poziomie klasy czwartej szkoły podstawowej, ale za kompromitującą pana złotą myśl, że przyczyny katastrofy są arcyboleśnie proste. Jeszcze przed wynikiem śledztwa z góry żyrował pan rosyjską wersję wydarzeń w ślad za KGB-owcem Putinem, który morduje niezależnych dziennikarzy i wysadza budynki z własnymi obywatelami. Ani pan, ani ja nie mamy dowodów. Wszystkie dowody polskie władze oddały Rosji. Pozostaje opierać się na przesłankach, a one każą poważnie brać pod uwagę, że to był zamach. Rosja zaciera ślady na pana oczach.
Panie prezydencie, Rosja zaciera ślady na pana oczach. Niszczy i myje wrak samolotu, nasz najcenniejszy dowód, mający kluczowe znaczenie w dochodzeniu do prawdy. Pana obowiązkiem jest zadbać o bezpieczeństwo Polaków, o rzetelne śledztwo na podstawie dowodów, a nie dywagować bez pokrycia w faktach. Zastanawiam się, czy słowa pana i pana doradców to tylko miałkość intelektualna, czy reprezentowanie obcych interesów w Polsce na najwyższym szczeblu władzy. W historii Polski niestety już to się zdarzało. Nawet jeśli to jest miałkość intelektualna, w co osobiście wątpię, ale nawet jeśli, to tą miałkością zagraża pan suwerenności Polski. Ci, co zacierają ślady, stają po stronie oprawców. A przecież zginął prezydent Polski i rzecz, z którą najtrudniej się zmierzyć, ale niestety trzeba, Rosjanie mogli dobijać rannych. Nie możemy tego wykluczyć. Nikt nie może tego wykluczyć. Na was, panie prezydencie i panie premierze, na was spoczywał obowiązek troski o bezpieczeństwo polskich obywateli, o państwo. Odpowiecie przed narodem za działanie na szkodę jego podstawowych interesów. Boicie się wolnego słowa, zadawania pytań, bo jedyne pytania, które tolerujecie, to od usłużnych dziennikarzy, którzy potrafią prowadzić owocne śledztwo w sprawie koloru włosów ojca Madzi. Przepraszam za ten przykład, który także niewątpliwie wiąże się z ludzką tragedią. Łamiąc wszelkie zasady przejrzystych kryteriów konkursu, bez żadnych podstaw ekonomicznych, kierując się chorą ideologią i nieprzejrzystymi interesami, władza dyskryminuje 2 miliony osób w Polsce. Nie pozwolimy na to, bo to nawet nie jest sprawa 2 milionów obywateli, ale wszystkich Polaków. Wolność słowa to gwarant demokracji i my nie mamy wyjścia. Nie będziemy was pytać, czy możemy mieć wolność słowa, tak jak nikogo człowiek nie pyta o to, czy może oddychać.
To bardzo ważny moment. Polacy muszą mieć możliwość wyboru do samodzielnego kształtowania opinii, do własnego zdania. Nie możemy zgodzić się na utratę resztki wolności słowa w Polsce. Głos telewizji Trwam musi mieć miejsce na platformie cyfrowej, bo to w tej chwili jedyny, ostatni, alternatywny wobec propagandy władzy, propagandy światopoglądowej, wrogiej wobec chrześcijaństwa oraz propagandy informacyjnej. Jesteśmy w stanie tyle wolności wywalczyć, ile jesteśmy jej w stanie sobie wyobrazić. Czy potrafimy wyobrazić sobie, że w trudnych sytuacjach państwo naprawdę zdaje egzamin i to egzamin nie ten na miarę ambicji i wyobraźni Bronisława Komorowskiego? Czy jesteśmy w stanie wyobrazić sobie wolną, suwerenną Polskę z autentycznymi autorytetami, z nieskrępowaną debatą publiczną, sporem na argumenty, bez poniżania i mordów politycznych, z lekcjami historii najnowszej w szkołach, z władzami, które dbają o interes Polaków, o nasze godne miejsce w Europie i w świecie? To zależy od nas, od każdego z nas, tak jak tu jesteśmy, od naszej wyobraźni i determinacji, od tego, co zrobimy w tej sprawie także dziś. Dziękuję bardzo Państwu za uwagę.
Bardzo dziękujemy i bardzo proszę teraz do nas. Jest tutaj pan profesor Wolniewicz. Bardzo proszę, żeby...